Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj pogoda nie zmieni się. Będą padały dalej kamienie i gruz. Temperatura wzrośnie do trzydziestu stopni w cieniu i do piętnastu w chlewie. Natomiast za stodołą będzie zero. Yy, ciśnienie będzie do pięciu atmosfer, a wiatr będzie słaby do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na sekundę. U ludzi wrażliwych mogą pękać czaszki i wyłamywać się kręgosłupy. Zapraszamy na serwis informacyjny.
Dzisiaj we wsi Jaczno wybuchł pożar w chlewie, gdzie spalili się trzy krowy, dwa małe parasiata, wszystka sieczka, połowa buraków, spalił się ogon dla konia i źrebiaci. W chlewie. Przed godziną w Pokośnie kury dziobali owios, jechał P K S i zostali tylko pióra i prukwy. Silne powodzie, huragany, trzęsienia ziemi, gradobicia, cyklony, mrozy, upały od tygodnia nawiedzają Kalno i dlatego wydzielają się gazy przypominające zapachem puk z warczącej odbytnicy. Po wielu sekundach badań lekarze z Nowego Dworu odkryli, że wdepnięcie brudnym filcem w narzędzia do operacji powoduje zakażenia pochw i wagin dziewcząt, Made in zabawa oraz jest główną przyczyną raka odbytu. To już wszystkie informacje. Pójdę do chaty, bo żonka w łóżku żdże, poruchać się chce. Do widzenia.